Drogi rektorze Akademii Górniczo-Hutniczej, uroczystość to niezwykła ze wszech miar. Nasza ukochana córka, Akademia Górniczo-Hutnicza, przyszła świętować do Alma Mater, do swojej matki, ważną rocznicę 90-lecia. Niech mi wolno będzie przypomnieć, że początkowo otwarcie Akademii Górniczej planowano na sobotę, 18 października w 1919 roku, ale ze względu na przyjazd do Krakowa naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego na obchody Zjednoczenia Wojsk Polskich, Święto Zbratania Armii, w piątą rocznicę wymarszu w pole II Brygady Legionów, postanowiono połączyć otwarcie Akademii z wizytą Józefa Piłsudskiego w uniwersytecie. Początek ceremonii otwarcia Akademii Górniczej zaplanowana na 20 października o godzinie 11. Gmach Collegium Novum oraz aula były przybrane kwiatami. Naczelnika u bramy budynku powitał rektor Stanisław Estreicher i dziekani w tradycyjnych togach i w towarzystwie bedlów. W auli naczelnik państwa Józef Piłsudski zasiadł na podium przykrytym dywanem tureckim z XVI wieku. Rektor Stanisław Estreicher wstąpił na katedrę, ujął tak zwane berło królowej Jadwigi i wygłosił przemówienie powitalne. Następnie dyrektor Biblioteki Jagiellońskiej Fryderyk Papée podał Piłsudskiemu do wpisu księgę honorową, zwaną królewską. Naczelnik wpisał się po wpisie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Ta księga jest dzisiaj z nami. Będą ją Państwo mogli zobaczyć.
Rektor UJ wyraził radość, że do grupy wyższych uczelni przybywa Akademia Górnicza i złożył w imieniu Senatu najgorętsze życzenia jej rozwoju, zapewniając o stałej życzliwości i pomocy ze strony Uniwersytetu Jagiellońskiego. Po wpisie przemówił przedstawiciel młodzieży Stefan Truchim. Następnie naczelnik państwa powstał i powiedział: Magnificencjo, świetny Senacie, dostojne zgromadzenie, niniejszym ogłaszam Akademię Górniczą za otwartą. Następnie przemówienie wygłosili minister oświaty dr Jan Łukasiewicz oraz minister przemysłu i handlu Ignacy Szczeniowski. Naczelnik państwa i towarzyszące mu osobistości opuściły aulę uniwersytetu. Przewodniczący Komitetu Organizacyjnego nowej uczelni, profesor Józef Mrozowicz, przedstawił zarys historii rozwoju górnictwa i szkolnictwa zawodowego oraz przebieg starań o utworzenie Polskiej Uczelni Górniczej. W imieniu Związku Górników i Hutników w Polsce przemówił inżynier Jan Zarański. Dziekan Wydziału Górniczego Akademii, profesor Antoni Oborski, reprezentujący rektora, powitał młodzież i zwrócił się z apelem do prasy o poparcie uczelni w jej dalszych pracach. Nastąpiły mowy reprezentantów innych szkół wyższych, starszej generacji górniczej i słuchaczy. Na zakończenie uroczystości odczytano depesze gratulacyjne, w tym od premiera rządu Ignacego Paderewskiego, rektorów i senatów wyższych uczelni polskich. Otwarcie Akademii Górniczej kończyło cykl uroczystości inauguracyjnych w innych wyższych uczelniach, tak jak w tym roku. Szanowni Państwo, to dzień jubileuszu i chciałbym go upamiętnić, panie rektorze, pamiątką, którą chcę przekazać w darze od Uniwersytetu Jagiellońskiego, Akademii. Pan rektor, jak wiele tu innych osób, pracowaliście na kopalni, na dole. Ja wychowałem się w cieniu kopalni i w cieniu huty w Radzionkowie. Wiemy, panie rektorze, jak ważną postacią dla górników jest święta Barbara. Proszę przyjąć tę kopię obrazu Jana Matejki, Święta Barbara, oby wam pomagała we wszystkich waszych działaniach na najbliższe wieki. Powiedziałem, że Panie rektorze, przekazuję prowadzenie.
20 października 1919 roku w Auli Collegium Novum Uniwersytetu Jagiellońskiego naczelnik państwa Józef Piłsudski dokonał uroczystego otwarcia Akademii, wypowiadając pamiętne słowa: Magnificencjo, świetny Senacie, dostojne zgromadzenie, niniejszym ogłaszam Akademię Górniczą za otwartą. To główny powód naszego dzisiaj spotkania na Uniwersytecie Jagiellońskim, ale jest także powód drugi, myślę, że równie ważny, a nie wiem, czy nie najważniejszy. To wielka pomoc Uniwersytetu Jagiellońskiego w utworzeniu naszej uczelni i w pierwszych latach jej istnienia, i tak to trwa przez 90 lat. Dzięki tej pomocy uczelnia mogła się od początku prawidłowo i szybko rozwijać. Za tę pomoc chciałbym na ręce jego magnificencji rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego profesora Karola Musioła w imieniu pracowników i studentów naszej uczelni złożyć ogromne podziękowanie od wszystkich naszych pracowników dla pracowników sławnej Alma Mater.
Najpierw więc kopalnie i huty znajdujemy w twórczości ludzi uniwersytetu jako temat poetycki, podejmowany jedynie z racji humanistycznych ambicji literackich, adresowany do czytelników spoza uczelni. Humanistyczni intelektualiści patrzyli na opiewane obiekty górnicze z zewnątrz, przez pryzmat klasycznej erudycji i estetyki. Techniczne tajniki pracy hutników czy górników należały do zupełnie innej sfery, znojnego i nieuczonego świata rzemiosł i kunsztów.